Dzień dobry, dzień dobry, Oliwia Godlewska, wasza osobista stylistka, która już od 14 lat zmienia wasze szafy. Dzisiaj powiemy sobie o narzędziu, które jest bardzo ważnym krokiem do tego, żeby właśnie zacząć zmiany w swojej garderobie wprowadzać. Mianowicie oczywiście mam na myśli analizę kolorystyczną. Bardzo często zadajecie mi bowiem pytania, jak połączyć kolory. Jakie kolory są dla Was właściwe, w których niekoniecznie dobrze się prezentujecie, jak w ogóle wygląda analiza kolorystyczna, no i przede wszystkim jakie są korzyści, kiedy ją po prostu przeprowadzimy. Czasami nie możecie się zdecydować na wykonanie właśnie takiej usługi, macie jakieś wątpliwości i właśnie takim wprowadzeniem i pierwszym fajnym zetknięciem z analizą kolorystyczną, takim zapoznaniem się właśnie z tym, czym ona tak naprawdę jest i jakie korzyści można z niej mieć, daje seminarium Color Art Classes. To jest seminarium, które składać się będzie z dwóch modułów, z części teoretycznej, no i oczywiście z części praktycznej, z warsztatów, więc tak naprawdę zdobyte informacje będzie można sobie później przełożyć na praktyczne działanie. No bo właśnie, o czym będziemy mówiły, co będziemy ćwiczyły właśnie podczas tych warsztatów. Przede wszystkim oczywiście przybliżymy sobie zagadnienia, które wiążą się z odcieniami kolorów. To, czy jesteście typami chłodnymi, czy może idziecie bardziej w stronę odcieni typów chłodnych, czy dobrze Wam będzie w oprawie kolorów, które są jasne, bo możecie taki typ stanowić, czy może troszeczkę lepiej będziecie się prezentować w kolorach ciemniejszych. Oczywiście powiemy też o chromatyczności, o tym, czy lepiej będzie budować Waszą garderobę, opierając się na barwach takich nasyconych, czystych, ciepłych bądź chłodnych, czy też może lepiej będzie Wasza garderoba, lepiej będzie, jeżeli zbudują ją kolory takie lekko zabrudzone, trochę zgaszone, głębsze. To są też takie atrybuty, które właśnie ustalamy podczas analizy kolorystycznej, ale to są bardzo ważne elementy, które prowadzić będą właśnie nas do tworzenia zestawów. I takie zestawy będziecie właśnie tworzyły też w trakcie tych zajęć. Właśnie będziemy się zajmowały najpierw tymi teoretycznymi kwestiami, po to, by móc dalej sobie przejść do praktyki. Wyjaśnimy sobie oczywiście też, jaki na przykład jaki typ urody stanowicie, czy jesteście takim typem, który bardziej jest wyrazisty, kontrastowy, który w ten sposób może budować swoje stylizacje, czy może bardziej musicie opierać te kompozycje na harmonii kolorów. Oczywiście bierzemy pod uwagę wszystkie atrybuty, czyli budując bazę jasną i bazę ciemną ubraniową, wyjaśnimy też, jakie elementy ją tworzą, czyli na przykład t-shirty, bluzki, jakieś koszule, to jest oczywiście jasna baza ubraniowa, no i oczywiście baza ciemniejsza, czyli na przykład spodnie, tak jak macie tutaj na slajdzie, spódnice, sukienki. To wszystko oczywiście musimy w odpowiedni sposób, wykorzystując swoje kolory, połączyć. I to będzie właśnie tematem naszego drugiego modułu, czyli właśnie tej części warsztatowej. Jak widzicie, tutaj będziemy uwzględniały na przykład kolor włosów, który macie, koloryt waszej cery, tęczówki. W części tej warsztatowej oczywiście będziecie też wypełniały takie ankiety. One są proste, które pozwolą nam dalej właśnie budować już ten świat waszych barw, świat waszych kolorów. No i oczywiście też będziemy zastanawiały się nad tym, Jak do tej bazy waszej ubraniowej, jak dobrać dodatki, w jakich one też powinny być kolorach, tak żeby te wasze kompozycje były naprawdę, naprawdę ciekawe i takie przyciągające wzrok. No więc w związku z tym podczas naszego spotkania będziemy sobie zaglądały też do waszych szaf. Będziecie mogły zweryfikować tak na bieżąco waszą garderobę, no i pod tym kątem też będziemy dalej budowały wasze zestawy, wasze stylizacje. Dlatego też ilość osób na seminarium będzie ograniczona. To nie jest jakiś chwyt, wiecie, marketingowy, tylko ta forma warsztatowa, byście wyniosły po prostu jak największą wartość z tego spotkania, będzie miała właśnie ograniczoną ilość osób, ponieważ ja do każdej z Was będę musiała się w trakcie naszych działań odnosić. Będę Wam pomagała te palety składać, te kompozycje budować. Będziemy sobie właśnie w ten sposób też konsultowały Waszą pracę. No i finalnie będzie taka niespodzianka, to będzie takie nasze zadanie na ten dzień seminaryjny, czyli po prostu będziemy tworzyły waszą taką mini paletę. Tutaj macie te etapy. Będziemy tworzyły właśnie taką waszą mini paletę barw. Oprócz tego, że będziecie tworzyły i ćwiczyły kompozycję, będziemy tworzyły paletę barw, więc będziecie miały taką ściągę, takiego gotowca, z którym dalej na przykład będziecie mogły uważniej już po naszych zajęciach przyjrzeć się waszym szafom. I to jest taka no, pierwsza zasadnicza właśnie korzyść. Od razu na bieżąco będziecie mogły spojrzeć takim świeżym okiem na zasoby swojej szafy, zasoby kolorystyczne i już niejako zweryfikować, czy wszystko w tej szafie waszej jest takie w miarę spójne kolorystycznie. No i oczywiście ta mini paletka, te ćwiczenia pomogą Wam także podczas zakupów. Paletkę będziecie mogły sobie, tę mini paletkę będziecie mogły sobie też wydrukować. No i to jest taka gotowa dla Was podpowiedź, jeśli gdzieś w najbliższym czasie, powiedzmy, udacie się na zakupy. A to jest ważne, to jest bardzo istotne i to jest no, taka właściwie pierwsza zasadnicza korzyść płynąca z analizy kolorystycznej, którą myślę, że poczujecie i zobaczycie.
bo pozwala ona zacząć budować szafę właśnie w taki spójny sposób, bo często mamy bardzo dużo rzeczy w szafie i niestety niektóre z nich gdzieś tam sobie leżą na półce czy na wieszaku, wiszą, nie są przez nas wykorzystywane, bo często bywa tak, że nie wiemy za bardzo z czym mamy je połączyć, bo jakoś reszta rzeczy nam nie pasuje. To się najczęściej dzieje właśnie wówczas, kiedy szafa nie jest spójna kolorystycznie, w której mamy bardzo różne odcienie, które niekoniecznie gdzieś tam są zgodne z naszym typem. Analiza, wiecie, rozwija się też w czasie i ja pracuję na systemie 12 typów kolorystycznych, ale aktualnie właściwie już dąży się do tego, żeby paletę tworzyć bardzo indywidualnie, czyli ustalamy oczywiście ten wyjściowy typ kolorystyczny, ale w gruncie rzeczy tworzymy taką paletę, którą składa się specjalnie już dla klienta i która jest no bardzo już takim produktem tutaj zindywidualizowanym, bo to są te barwy, w których Wam jest dobrze, więc nie tylko macie w tej palecie te barwy tworzące paletę danego typu, ale także sięgamy gdzieś tam głębiej, bo może się okazać, że ktoś jest jakimś typem, który ma na przykład w sobie troszeczkę jakichś wpływów zimowych, no to tutaj już jest bardzo takie zindywidualizowane i to właśnie robimy już podczas takiej stacjonarnej analizy kolorystycznej. Ale seminarium daje Wam właśnie taką możliwość jakby wejścia w ten świat analizy. Będziecie mogły zobaczyć, jakie informacje, co uzyskacie właśnie dzięki takiej pracy z kolorami. Pytały mnie już też niektóre osoby, czy mogą zapisać się na te warsztaty ci, którzy już mają za sobą analizę kolorystyczną, czyli już wiedzą, jaki typ kolorystyczny prezentują. Jak najbardziej tak, oczywiście, ponieważ myślę, że odświeżą sobie też swoją kolorystyczną wiedzę, dowiedzą się na pewno też jeszcze czegoś nowego. I będą mogły poćwiczyć budowanie zestawów kolorystycznych, budowanie własnej paletki tak na żywo, w praktyce. Skonfrontują też sobie to z aktualną szafą, bo często to są też osoby, które już jakiś czas temu robiły analizę u mnie, więc jakiś czas już po prostu upłynął. No i to jest świetna okazja do tego, żeby sobie właśnie tę wiedzę zweryfikować, no i po prostu poćwiczyć właśnie tworzenie takich zestawów kolorystycznych. Bardzo zatem serdecznie zapraszam do tego wydarzenia, które jest wydarzeniem zupełnie nowym, jest zupełnie nowym seminarium, dlatego też chciałabym, żeby dotarło do jak najszerszego grona odbiorców, w związku z czym cena jest promocyjna. Ona na pewno nie będzie długo <laughs> właśnie w tej cenie też te warsztaty nie będą się utrzymywały. Tak jak mówiłam, ilość miejsc jest ograniczona ze względu właśnie na tę formę taką warsztatową, po to, żebyście mogli jak największą wartość wynieść dla siebie, więc tylko 10 osób. Na razie uruchomiłam dwa terminy. Najbliższy, pierwszy to jest 9 maja, kolejny to jest 23 maja, również z ograniczeniem, czyli mamy w sumie dostępnych 20 miejsc, ale to jest 2 razy po 10. Na stronie internetowej mojej możecie już rezerwować miejsce. No i cóż, serdecznie Was do udziału zachęcam. Myślę, że to będzie także ciekawie, kreatywnie spędzony czas w dobrej, kolorowej atmosferze. I zapraszam jeszcze na live'a za tydzień. Mam nadzieję, że już internet <laughs> będzie działał dobrze i nie spłata nam żadnego psikusa. Moim gościem będzie Ania Cichomska, która jest autorką tego seminarium i przybliżymy Wam jeszcze więcej informacji właśnie na ten temat, ale przede wszystkim też będziemy dalej mówiły o kolorach i o korzyściach, które daje analiza kolorystyczna, dlaczego naprawdę warto w ten świat kolorów wejść, tym bardziej, że jest to usługa coraz bardziej popularna, bo nawet już w krajach skandynawskich, w których dominuje taka minimalistyczna mimo wszystko kolorystyka, tam już zaczynają sięgać właśnie po kolory, bo one dają moc, dają energię, o czym wiecie, że ja zawsze, zawsze mówię. No i cóż, do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.
na kolejnym kolorowym live'ie, a tymczasem wrzucam Wam pod filmem link do rezerwacji miejsc. Zapraszam do dołączenia do wydarzenia, które jest także już uruchomione na Facebooku. No i mam nadzieję do zobaczenia już 9 maja podczas pierwszej edycji seminarium kolorystycznego. Życzę Wam udanego tygodnia i do usłyszenia.